Witajcie w świecie, gdzie marzenia o własnym domu stają się rzeczywistością. Znajdujemy się w nowoczesnym salonie firmy Anzuz Budownictwo, gdzie na własne oczy możecie zobaczyć stolarkę okienną oraz drzwiową. Firma Anzuz Budownictwo, mimo młodego stażu, może pochwalić się sporym doświadczeniem i szerokim gronem zadowolonych klientów. Uzbroiliśmy w nasze produkty i usługi około tysiąc pięćset domów i inwestycji. Na aż trzystu metrach kwadratowych nowoczesnej ekspozycji posiadamy okna, rolety, bramy garażowe, żaluzje fasadowe, drzwi zewnętrzne i wewnętrzne oraz parapety i moskitiery. Od tego roku posiadamy również w swojej ofercie mieszalnik tynków elewacyjnych firmy Sempre. Jesteśmy partnerem handlowym firm Dako, Wiśniowski, Weekend, Erkado, D R E, Porta, Jaromax, Aludor oraz Infinity. Naszą cechą charakterystyczną jest profesjonalne doradztwo wraz z usługą autoryzowanego montażu. Oferujemy swoim klientom pełną termomodernizację budynków do programu Czyste Powietrze. Nasz salon to idealne miejsce dla Ciebie, jeśli nadal wahasz się, co wybrać do wybudowania swojego miejsca na ziemi. Nasza lokalizacja to Mikułowice dwieście osiemdziesiąt sześć A naprzeciwko stacji Waldi.